Uwaga! W tym materiale znajdują się spoilery dotyczące czwartego sezonu Obozu Kredowego, więc jeżeli nie chcesz znać fabuły czwartego sezonu, wyłącz ten film. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Buczek z kanału Buczomania, a w tym filmie nareszcie zrecenzuję wam czwarty sezon Obozu Kredowego. Ogólnie powiem wam o plusach i minusach, których zasadniczo prawie że nie ma, tego sezonu. Zapraszam do oglądania. Na początku musimy przypomnieć sobie o korporacji Mantacorp. W skrócie jest to firma, która od początku jest znana od próby kradzieży próbek skóry Sinoceratopsa, stworzenia Scorpiusa Rexa, po organizowanie nielegalnych walk między dinozaurami. Ogólnie o Mantacorp to jest temat na osobny odcinek, ale wystarczy to, że ta organizacja jest głównym antagonistą całej serii. Lecz przypomniała o sobie dopiero w czwartym sezonie. No to teraz przejdźmy sobie do zdementowania plotek o tym, że dzieciaki trafiły na Isla Sorna. Bo to oczywiście nieprawda. Grupa głównych bohaterów serii trafiła na nieznaną wyspę, na której wcześniej pokrótce przedstawiona przeze mnie organizacja prowadzi eksperymenty nad dinozaurami. Eksperymenty w tym negatywnym sensie, ponieważ na przykład wywołują u dinozaurów agresję, po wyspie kręcą się roboty, psiaki, które eliminują wszystkie nieznane w bazie danych jednostki. Próbują kontrolować dinozaury i wywołują walki pomiędzy nimi. To jest właśnie organizacja Mantacorp w całej okazałości. A to jeszcze nie koniec, ponieważ w tym sezonie pojawiły się dwie nowe postacie. May, która jest badaczem dinozaurów. Jest to osoba, która jako jedyna na wyspie opiekuje się dinozaurami i bada ich zachowanie. Jedną z jej zasług jest wynalezienie sposobu na komunikowanie się z dinozaurami za pomocą tabletu. Ogólnie jest to miła osoba, która dała się zmanipulować Mantacorp i ostatecznie porzuciła pracę na rzecz pomocy dinozaurom na wyspie. Drugą z nowych postaci jest wariat Cash. Wariat nie bez przyczyny, ponieważ zawsze kiedy mu coś nie wychodzi, to rozwala wszystko, co go otacza. Jest to osoba, która zmusza dinozaury do walki, daje jedzenie, które zwiększa agresję prehistorycznych gadów i ogólnie jest to główny antagonista całego czwartego sezonu. Lecz jest też bardzo ufny, dlatego że jak Darius opowiedział swoją zmyśloną historię, to on w nią uwierzył i zasadniczo w każdym odcinku darzył go coraz większym zaufaniem. Kolejnym podpunktem na naszej liście będzie opowiedzenie o strukturach porządku na wyspie, czyli o robotach Kasza. Zasadniczo, jak już wcześniej wspomniałem, są po prostu stróżami, którzy patrolują, czy na każdym biomie nie kręci się ktoś niezidentyfikowany. Ciekawszym robotem jest robot o nazwie Brat. Gorszej nazwy nie mogli wymyśleć. Są to chodzące roboty reptilianie, czyli inaczej chodzące jaszczurki roboty, które są dosłownie niezniszczalne. Jedynym sposobem, żeby je jakoś pokonać, jest zhakowanie ich systemu. Okej, przejdźmy sobie do plusów tego sezonu Obozu Kredowego. Pierwszym plusem tego sezonu jest nareszcie jakiś związek miłosny.
Zasadniczo gdzieś tam liczyłem, że to będzie jednak związek Dariusa i Jasmine, ale że się w sobie zakochają, ale jednak niestety padło na Brooklyn i Kenjiego. Ale nie zawiodłem się, był to bardzo dobry ruch. Fajnie się patrzyłem na tą parkę podczas tego sezonu, a zwłaszcza na te momenty z nimi, jak się krępowali. Kolejnym plusem jest ta różnorodność biomów. Z jednej strony mamy puszczę, z drugiej strony mamy pustynię, a z trzeciej strony mamy pustynię lodową. Plusem, który ma jednak w sobie minus, jest oczywiście niezawodny spinozaur. No świetny sam w sobie, jednak było go za mało. Powinni pójść w tym kierunku, że jak dużo spinozaura, to oglądamy więcej ucieczek, co skutkuje większą akcją całego sezonu. Zasadniczo ciężko jakoś mi się doszukać jakichś minusów, lecz jednak znalazłem go w postaci tych robotów. Moim zdaniem jest to minus, ponieważ po co zastępować dinozaury jakimiś bezmózgimi robotami? Ale nie jest to jakiś srogi minus, że można za niego nie wybaczyć twórcom. Jeszcze jednym minusem, jaki się doszukałem, to były te niepotrzebne jazdy Bena na początku sezonu. Były to bardzo niepotrzebne i trochę denerwujące. Co prawda, mogłem tutaj jeszcze wspomnieć o lęku Jas w stosunku do dinozaurów, ale dla mnie to nie jest jakiś minus. Chociaż nie powiem, w niektórych momentach trochę mnie to irytowało. Ale najlepsze twórcy zostawili na koniec. Dlatego, że na końcu, kiedy dzieciaki wpadły w zasadzkę, w końcu poznaliśmy szefa Manticorp. Można było wcześniej wnioskować, że to będzie ojciec Kenjiego z tego względu, że dlaczego Kenji wiedział o wszystkim, co gdzie leży na wyspie Isla Nublar. Ale co będzie się działo dalej? Czy dowiemy się, czy Kenji wiedział o pracy ojca? Czy dowiemy się, jakie tak naprawdę ma intencje szef Manticorp? Ponieważ w czwartym sezonie nie jest to jakoś szczególnie sprecyzowane. W ogólnym rozrachunku sezon ten nie jest gorszy od poprzedników. Czwarty sezon nadal trzyma poziom. Jednak tylko trzyma swój poziom. W tym sezonie jeszcze czegoś brakuje, żeby wskoczył na jeszcze wyższy poziom. Ale na ogół sezon był dobry i dostaje ode mnie ocenę 8 na 10. Dajcie znać, jak wam podobał się czwarty sezon Obozu Kredowego. Oczywiście łapka w górę i subskrypcja. I do zobaczenia do następnego materiału. Cześć!